Niech Stomil zagra wielki mecz, niech z trybun płynie śpiew. Z tysięcy gardeł się wyrwie krzyk, nie wygra z nami nikt. Niech Stomil zagra wielki mecz, niech z trybun płynie śpiew. Z tysięcy gardeł się wyrwie krzyk, nie wygra z nami nikt.
To jest bramka dla biało-niebieskich. Rafał Kujawa, zdobywca pierwszej bramki dla Stomilu Olsztyn.
Bramka dla drużyny gości Robert Tkocz. Numer dziesięć, zdobywca bramki dla drużyny gości Robert Tkocz. Łukasz Suchocki! Łukasz Suchocki, zdobywca drugiej bramki dla biało-niebieskich. Będzie zmiana w drużynie gości w tej chwili. Schodzi z boiska Robert Tkocz.
No smutno będziemy musieli spędzić czas w autokarze wracając do Katowic. Niestety zerowe konto punktowe. Nie ustrzegliśmy się błędów w obronie. Szybko stracona bramka w pierwszej połowie. W jakimś sensie tutaj nas wyhamowała, bo chcieliśmy spokojnie do przerwy wytrwać na zero zero i po przerwie spróbować z kontry zaatakować. Niestety ten plan się nie powiódł. Szybko stracona bramka Musieliśmy to wszystko skorygować w przerwie. Zmotywowałem dodatkowo chłopaków w przerwie. Udało się wyjść na remis i wydawało się, że już wszystko jest pod kontrolą. Niestety kolejny błąd przeciwnik sprytnie wykorzystał nasze szyki obronne rozluźnione i niestety straciliśmy drugą bramkę. Wtedy już można powiedzieć, że było bicie głową w mur, bo bardzo dobrze zorganizowana drużyna w obronie, mądrze broniąca się Stomil Olsztyn yy, utrzymała zwycięstwo i muszę trenerowi Jabłońskiemu pogratulować yy, zasłużonego zwycięstwa. Dziękuję bardzo. Swoim chłopakom oczywiście chciałem gorąco podziękować za walkę, za zaangażowanie do końca. No cóż, uczymy się tej ligi, ale niestety szkoda, że tak łatwo tracimy punkty i nad tym osobiście ubolewam. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję, Marku. Gratulacje, ale również Tobie też chciałem pogratulować, bo naprawdę jakby ktoś pomyślał, że tutaj przyjedzie Rozwój Katowice i to, to będzie bardzo łatwy przeciwnik, to mógłby się tutaj no, bardzo oszukać. No my żeśmy się nie dali oszukać. Na szczęście widzieliśmy, jak ten zespół jest zorganizowany, jak on funkcjonuje, jak potrafią grać piłką, jak potrafią zmieniać pozycję. I naprawdę był to dla nas bardzo trudny przeciwnik, mimo że, powiem tak, ten mecz się ułożył teoretycznie dla nas bardzo dobrze, ale z drugiej strony też, też może powiedzieć, można powiedzieć, że trudniej, przez to był trudniejszy ten mecz dla nas, dlatego że szybciej podeszli pod wyższym pressingiem od razu, po stracie bramki, praktycznie biorąc, cały czas po prostu nie mieliśmy możliwości rozgrania piłki z własnej połowy boiska, dłuższego utrzymania się przy piłce. Co prawda tworzyliśmy dużo, sporo sytuacji, żeśmy stworzyli takich podbramkowych, ale zawsze, brako, zawsze brakowało tej kropki nad i. No całe szczęście, że dwa razy nam się udało tą kropkę nad i postawić jednak i dzięki temu ten wygraliśmy mecz.